Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na temacie dnia, który zresztą będziecie oglądać w piątek, ale ja już go zrobiłam w czwartek, dlatego że na piątek przygotowuję zupełnie inny temat, <clears throat> ale o nim powiem, kiedy będę Wam robić kartę dnia z rana. Moi drodzy, tematem dzisiejszym i w ogóle dziękuję Wam za wysyp tych tematów. Tak, ja sobie pospisywałam większość z nich tam gdzieś do zeszyciku, po to, żeby po prostu już później wiedzieć, jakie tematy dnia można było robić. Także dzięki, dzięki, dzięki w ogóle za to, że jesteście tak cudowni i podsyłacie mi po prostu przebogatą ofertę tematów do kart. A dzisiejszy temat, moi drodzy, to temat banalny, taki banalny po prostu, że wow, taki, który przeważnie wszyscy zawsze walą, jeżeli spotykają się na przykład ze mną i chcą jakieś karty, to temat, czy on, czy ona mnie kocha, tak? Czy ewentualnie co do mnie czuje. Ale moi drodzy, tutaj nie ma pytania, co on do mnie czuje, bo tego typu pytanie mieliśmy już kiedyś. No ja starałam się Wam z kart wysnuć tak naprawdę, co dana osoba, której myślicie, czuje, czy to są lęki, czy to są obawy, czy tęsknoty, czy tam ble, ble, ble. Dzisiaj walimy bezpośrednio z koksem, czy on albo ona mnie kocha. Kocha to kocha, nie kocha to do widzenia i koniec. Słuchajcie, trzy kubki, bez jakichś obiektów, bo nie mogłam tak na szybko coś tutaj, słuchajcie, zorganizować, a zależało mi na tym, żebyście to dostali. Więc moi drodzy, wybieramy. Jedna, druga, trzecia. W głowie ten ktoś, czy mnie kocha. A jak nie, no to nie wiem. Dobra, wybierajcie. Wybierajcie, ewentualnie spauzujcie sobie film i ja teraz tą trzecią, jak i drugą przesunę sobie na bok. Dobra, żeby mi się tutaj nie popierdzieliły. To jest druga, to jest trzecia, dobra. I za chwilę zaczniemy czytać pierwszą. Czy mnie kocha? No moi drodzy, ja patrzę sobie już, podglądam sobie karty, <laughs> mam w ręku. No i przyznam się Wam, że no tutaj uczucia są. Ten ktoś może być w Was zakochany. I przyznam szczerze, że mało tego, że zakochany, to nawet z taką, bym powiedziała, gotowością albo ochotą na wejście w coś z Wami. Słuchajcie, pierwsza karta to jest karta takiej gotowości do tego, żeby coś zdziałać. Oczywiście, no ja, słuchajcie, zawsze mam to do siebie, że jeżeli nawet pada pytanie, czy on cię kocha, to mogłabym powiedzieć tak, kocha i zwinąć karty. Ale zawsze staram się z tych kart wyciągnąć maksimum tego, co widzę, żeby Wam jakby poszerzyć tą sytuację. Więc sorry, taka już jestem, takie mam gadulstwo i tutaj jakby nie przeskoczymy tematu, musicie to zdzierżyć.
Więc widzę tutaj sytuację, w której ten ktoś jest w gotowości do tego, żeby coś z wami wspólnie zacząć. Być może nawet za wami czeka, tak? Bo to jest również taka karta wyczekiwania, ale w gotowości za tym, tak? Tak jakby ktoś po prostu stał i wypatrywał za wami. Idziecie tam gdzieś, kurde, oczami wodził, patrzył, czy coś z tego wyniknie, czy coś będzie jemu dane, tak? To jest taka właśnie mniej więcej, słuchajcie, karta, która dokładnie to pokazuje. Albo coś, od czego ktoś nie może oderwać oczu, tak? To też chciałabym nadmienić. Więc ta gotowość jest, nawet ochota na to, żeby coś wspólnie razem z wami zrobić. Karta, słuchajcie, osoby, która odnosi sukces, zadowolenie, spełnienie. No to się może tyczyć was, bo wy zadajecie pytanie, czy on mnie kocha, więc to jest karta potwierdzająca. Tak, stary, słuchaj, oczywiście możesz, to jest sukces, tak? Wszystkie oczy są zwrócone na ciebie. Wygrałeś, więc tutaj jakby to jest również taka sytuacja, która pokazuje wasze stanowisko w tym wszystkim, ale też może pokazywać to, że ten ktoś chciałby być tym jedynym. Dlaczego? Bo zwróćcie uwagę na dwie ostatnie karty. Idzie sobie rycerzyk kielichowy, słuchajcie, niewątpliwie z uczuciami, tak zwany rycerz na białym koniu, który wyznaje te uczucia, który chciałby to zrobić. On chciałby tak naprawdę być zwycięski w tym wszystkim. Widać tutaj również sytuację ognia, działania, tak? Bo giermek buław to jest taka sytuacja, gdzie nas cholernie do kogoś ciągnie. To jest taka karta ahoj przygodo, wiecie? Na tej zasadzie, że po prostu legniemy gdzieś, chcemy, żeby coś się działo, chcemy po prostu gdzieś w pewien sposób zaznać pewnego rodzaju przygody. To jest bardzo często też taka karta jakby pokazująca wejście w romans. Sorki. Wejście w romans. Ale nie, to nie o to chodzi, że z tego romans będzie, tak? Bo to nie o to chodzi. Ale po prostu tak jakby ktoś kogoś pchał, mówi, kurde, no weź chłopaku albo weź dziewczyno, kurde, no zrób ten ruch, tak? Weź, zrób ten ruch w tą stronę, bo przecież ciągnie cię do tej osoby. I to jest właśnie coś takiego, że ten żar, ten ogień gdzieś w kimś jest, ten ktoś chciałby być na piedestale, na pierwszym miejscu, być może w waszym życiu i te uczucia jak najbardziej są, bo rycerz kielichowy wskazuje na sytuację, gdzie ktoś idzie z otwartym serduchem w naszą stronę, chociażby z tym, żeby nam te uczucia wyznać. Ale przede wszystkim rycerz kielichowy wskazuje na zakochanie się. Jestem zakochany w tobie, kręcisz mnie, nie mogę przestać o tobie myśleć, tak? Te działanie tutaj jest, taka ochota, żeby po prostu zrobić ten ruch. Tak? Ochota, żeby zrobić ten ruch. Czuję się być może przez ciebie doceniony. Tak? Czuję, że jestem dla ciebie ważny. Miałbym ochotę, żeby z tobą coś wspólnie zrobić. Jak najbardziej osoba, o której pomyśleliście, moi drodzy, jest w was zakochana. Zwijamy karty.
Dobra, no i kogo my tam mamy jako drugie osoby? Czy ten ktoś jest z Was zakochany? Przede wszystkim, słuchajcie, już pierwsza karta wskazuje na stan zauroczenia. To nie jest może taka karta mówiąca jestem zakochany tak bardzo, jak było to w poprzednim rozkładzie, czyli tutaj, gdzie był rycerz kielichowy, ale może mówić o takim zauroczeniu, upojeniu się jakąś osobą. Ale słuchajcie, kolejne karty wskazują tutaj na taką dosyć, powiedziałabym, ostrą sytuację. Dlatego, że ten ktoś, o kim myśleliście, może być zauroczony waszymi osobami, ale ma też bitwę w głowie. Być może to jest jakaś sytuacja do pokonania pewnego rodzaju konkurencji. Jeżeli załóżmy, wy jesteście z kimś, to ten ktoś mówi, kurczę, no podoba mi się laska, tak? Albo podoba mi się ten facet. Ale ja wiem o tym, że załóżmy, musiałbym pokonać konkurencję, pokazać się tym lepszym, tak? Żeby ona czy on zechciała na mnie w ogóle spojrzeć. Mam takie wrażenie. Bo tutaj ewidentnie mamy, słuchajcie, grupkę osób, gdzie jeden przez drugiego nie tyle, że się bije, jak w przysłowiowej piątce buław, ale tak naprawdę chce pokazać, że jest lepszy, mocniejszy, bardziej jakiś taki, no wiecie. I tutaj być może ten ktoś bardzo mocno stara się o to, żeby to, albo może jeszcze inaczej, musiałby się postarać o to, żeby coś wam z siebie po prostu tutaj z automatu dać. Tyle tylko, że słuchajcie, tu obok jest karta, która jest niedobrą kartą. Ona mówi o pewnego rodzaju porażce. Być może ten ktoś, któremu się podobacie, o, nazwę to tak, czuje, że zaliczyłby tą porażkę, gdyby te uczucia, załóżmy, wyznał do was, albo w waszym generalnie związku, tak, stało się coś takiego, że tą porażkę zaliczył, że w pewien sposób być może odcięliście się od siebie, tak, być może nawet się pokłóciliście, kto jest z was ważniejszy, ale te zauroczenie nadal jest. Więc ciężko mi jest tutaj wnioskować, bo tutaj, no mówię, zarysowały mi się dwie historie. Jedna taka, gdzie ktoś po prostu czuje, że ma bitwę w głowie, bitwę myśli, co on ma zrobić z tym zauroczeniem, bo boi się tej porażki, tak? Boi się tej porażki, ewentualnie no, podjęcia tej rękawicy, bo as mieczy to też jest bardzo często taki plan, dobra, robię to, zawalczę o kogoś. Być może ten ktoś myśli na ten temat, żeby nie czy oby by nie zawalczyć na przykład o Kaśkę czy o Piotra, tak? Bojąc się jednocześnie delikatnie porażki, on ma duży mętlik w głowie z tego tytułu, bije się z myślami, tak? Nie wiem, może zastanawia się, czy wy czujecie to samo w pewien sposób. To jest historia numer 1, a historia numer 2 jest taka, że być może pokłóciliście się z jakichś względów, nie dogadaliście się, każde z was chciało być w czymś lepsze i on tutaj odniósł pewnego rodzaju porażkę, aczkolwiek zauroczenie pozostało. Dobra, dopasujcie sobie tę historię.
No i mamy pozycję numer 3. <clears throat> Słuchajcie, karta pierwsza to jest karta śmierci. No, gdybym wyciągnęła tylko tą kartę, to mogłabym powiedzieć, no hello, jaka miłość, jakie zauroczenie, tak? No nie widać tutaj nic kompletnie. Jest to coś, co zostało zakończone definitywnie, ale ewidentnie też ta osoba, przynajmniej na tej karcie, w tej talii oczywiście, pokazuje taką sytuację, gdzie ktoś odszedł, ale ten ktoś ciągle za tym kimś wypatruje, tak jakby po prostu patrzył, że coś mu umyka, coś mu uchodzi. I kolejne karty, które pokazują jedną rzecz, a mianowicie taką, że ta osoba, której pomyślałyście, zakończyła coś z wami definitywnie, całkiem możliwe, ale gdzieś powiedziałabym, ciągnięcie w waszą stronę zostało. To nie jest karta, że ktoś kogoś kocha. To jest karta tego, że kogoś do kogoś ciągnie. Ktoś chciałby coś zdziałać, podsycić być może pewnego rodzaju ogień, być może powrócić, bo karta szóstki mieczy to jest również karta brama, tak jakby być może chciał ponaprawiać coś. To jest w ogóle te dwie karty razem pokazują na to, że ktoś odciął się definitywnie od tego, co razem było i po prostu popłynął w swoją stronę, tak? I mówi, dobra, okej, nie to nie. Ale tu ewidentnie widzimy to, że ta osoba nie zapomniała o was. To nie jest karta miłości, ale taka karta, gdzie kogoś bardzo mocno ciągnie. Być może podobacie się tej osobie nadal, być może macie takie cechy, czy też tudzież osobowość, która w pewien sposób cały czas jakby przykuwa uwagę tej osoby. Kurde, no nadal mi się ona podoba. Ja pierdzielę, no nie mogę o niej zapomnieć. Coś jakby na ten styl, słuchajcie. I dodam też, jako przy czwartej karcie, że ta osoba może was obserwować, może was podglądać, może was szpiegować, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Tak, mam to na myśli, że po prostu no coś się pokończyło definitywnie. Wyście tutaj przekreślili swoje ścieżki, ale z uwagi na to, że ten ktoś cały czas nie może o was zapomnieć, to po prostu robi coś takiego, że załóżmy, chociażby głupi face, tak? Wstawiać jakieś fotki, komentarze, posty, duperele i ta osoba cały czas, pomimo tego, że się odcięła, pomimo tego, że coś się zakończyło, was podgląda, podpatruje, bo nie może przestać o was myśleć. Taki jest przekaz z tego rozkładu. Cały czas, o może jeszcze inaczej, podsycacie jego ogień swoim widokiem. <laughs> Czyli załóżmy, widzi was gdzieś, czyta was gdzieś i ten ogień cały czas jest podtrzymywany. Ogień, czyli chęć po prostu pójścia do przodu. To jest tutaj jest pożądanie bardziej, słuchajcie, aniżeli takie pytanie, czy on mnie kocha. No okej, no może i kocha, ale generalnie nie potrafi przestać o was myśleć. I tak to wygląda, moi drodzy.
Tadam, no to temat dnia mamy za sobą. Słuchajcie, życzę Wam cudownego dnia, bo pewnie będziecie to oglądać właśnie w piątek. Ja zaraz zabieram się za, w sensie, no tutaj zaraz, jak obejrzycie, to będzie piątek, ja zabieram się za kartę dnia i powiem Wam oczywiście w piątek również, jaki będzie temat dnia piątkowego.